Kochani, dzień dobry, witamy was serdecznie w kolejnym vlogu na naszym kanale i w kolejnym życiu, że tak powiem.
Dzień dobry!
Jesteśmy już oficjalnie tatuśkami, odebraliśmy w niedzielę naszego pieska Paryska.
Tatuśkami. <laughs>
Próbujemy dzisiaj nagrać odcinek, ponieważ bardzo dużo osób pyta, co u nas, jak Parys, że chcielibyście go zobaczyć. Przemysław, przejmij proszę ode mnie kamerę, bo się tak ekscytuję i trzęsą mi się ręce. A chciałbym, żeby to była fajna i ładna pamiątka. Ja jeszcze tylko szybko dodam, że jestem po przeszczepie włosów, jakby ktoś dawno na naszym kanale nie był, stąd mój wizerunek, stąd ta zapuchnięta twarz.
Ale też zrobiliśmy sobie kilka dni przerwy od nagrywania. Po pierwsze, ty się troszkę gorzej czułeś. Te pierwsze 2 dni po operacji były u ciebie troszkę takie łagodniejsze w przebiegu, a później jak zaczęło się to goić, to Patryka bardzo swędziała głowa, więc no nie mogłeś się za bardzo skupić.
Zobacz, jak się uwagi dopomina, kochani, Parysek jest cudowny.
Także zaraz wam pokażemy jeszcze z takich newsów, to jest to, że też wykorzystaliśmy te, no właśnie czwarty dzień jest teraz, jak Parysek jest z nami, na to, abyśmy my się mogli zaklimatyzować i z drugiej strony daliśmy też Parysowi troszkę czasu na to, aby się przyzwyczaił do nas.
Kochani, zobaczcie. Nie chcę tutaj mu krzyczeć nad głową, chociaż on jest przyzwyczajony już do tego. Daj buziaczka. Boże, kochany nasz, zobaczcie, jaki jest słodki. Nie będziemy go jakoś tutaj męczyli. Chcesz już iść?
Nie będziemy go dzisiaj stresować, aczkolwiek domaga się uwagi.
Tak, no bo on jest... Tak, on jest w szoku, bo cały czas poświęcamy uwagę jemu i teraz jak mówimy tutaj do was i patrzymy do kamery, to chodzi, biega, kopie i się niesamowicie ekscytuje. Także mamy oczy szeroko otwarte, ponieważ mamy babyska w domu. Tutaj. Ale Boże, jaki on jest kochany.
Jest taka mała, skoczna bestia. O!
O, to dopiero!
O! A to nowość chyba.
Co to za dźwięki?
Parysku, co to było? Kto się tak rozzłościł na króliczka? Przywitaj się ładnie.
Boziu.
My się idealnie podzieliliśmy tutaj obowiązkami. Patrycuszek odpowiada za część kulinarną. Zobaczcie, dla mnie nigdy nie chciał nic ugotować.
Kto tutaj przyszedł?
A tutaj zobaczcie, tatusiek numer 1 od...
Gdzie mamy tą kuleczkę taką na smakołyki? Bo szukałem właśnie tego i nie mogę namierzyć.
Tutaj w szufladzie chyba powinna być.
To jest taka bardzo fajna kuleczka, do której możemy włożyć smakołyk, żeby pieska zająć, wyedukować i żeby miał po prostu zajęcie. Więc włożymy tutaj jego ulubiony przysmak, ponieważ dzisiaj jedziemy do dziadków, do moich rodziców, żeby zobaczyli Paryska. Zrobimy też drobne zakupy, żeby troszeczkę go rozruszać. Już teraz możemy go wszędzie ze sobą zabierać, ale na spokojnie, żeby przywykł do różnych dźwięków. Także Parysku, jak ci się tutaj podoba? Teraz trzeba po piesku posprzątać, tak? Ale tym się nie bawimy. Proszę tu na bok. Parys, na bok. Na bok.
Czy ktoś widział takie rzeczy? Patrycjuszka na szmacie.
Boże, kochany.
Kochani, jak pewnie doskonale wiecie, szczeniaki uczą się dopiero higieny i mamy tutaj właśnie miejsce, gdzie leżą te takie podkłady, maty, gdzie może się na spokojnie załatwić. Oczywiście wychodzimy z nim regularnie, ale jak to szczeniak, chwila emocji, chwila pociechy i zaraz mu się chce siku, ale muszę przyznać, że jestem naprawdę z niego dumny.
Bardzo mądry pies.
Patryk go tak ładnie wyszkolił, że załatwia się naprawdę na maty. No i oczywiście wychodzimy z nim regularnie na spacerki. Te spacerki bywają różne.
Halo, halo, co to podgryzanie? Co to za podgryzanie? Przemysław, nie mów tak, że ja wszystko robię, bo to jest nieprawda. Kochani, oczywiście Parys zakochał się w Przemysławie, Przemysław z nim wychodzi, spaceruje. Ja z racji tego, że no ostatnio kiepsko się czułem, nie wolno, kiepsko się czułem z racji no mojego stanu pooperacyjnego. Podzieliliśmy się tak, że ja karmię, ja różne rzeczy tutaj w domu robię, a Przemysław spaceruje i no podzieliliśmy się. Zobacz, jakie on nowości dzisiaj robi, tutaj pod krzesłami chodzi. Bardzo mądry to jest piesek, trzeba teraz poświęcić mu odpowiednio dużą ilość uwagi, żeby rozwijać w nim te talenty i żeby naprawdę jak najszybciej tutaj wszystko mu się poukładało.
Szykujemy teraz się na spacerek, więc trzeba przygotować małą wyprawkę i powiem wam, że nie wiem, jak się zorganizować. Mamy tutaj tak matę, bo jedziemy do rodziców, więc jak będzie chciał się załatwić i miał jakiś taki, wiecie, problem, z tego względu jak chodzę z nim na spacery, to zauważyłem, że dużo rzeczy go rozprasza. A to ktoś przejdzie, a to zaszczeka jakiś pies, a to przyjedzie gdzieś tam jakiś samochód i on tak szuka miejsca, gdzie by chciałby się załatwić. Staje uszy na szpic i nasłuchuje i zapomina o tym, że chciałby się załatwić. Więc mamy dla niego takie maty. Tak, mamy maty.
O tobie mowa, królewiczu.
Przygotowaliśmy też...
Ale mu się aparat spodobał jeszcze tak naprawdę oprócz zdjęć telefonem nie robiliśmy mu nic. I bardzo go to interesuje, co tutaj tatuśkowie robią.
Tak, więc zabraliśmy dla niego obiadek oczywiście, bo troszkę posiedzimy u rodziców. Chcemy, aby się wybiegał na ogródku, bo tutaj nie spuszczamy go nigdzie ze smyczy, bo z tego względu, że to są pieski gończe, mają taki, wiecie, instynkt i boimy się, że mógłby, nie wiem, zobaczyć jakiegoś ptaszka, gołębia, cokolwiek i nam uciec. Więc jedziemy teraz do rodziców na taki zamknięty teren, że będzie mógł sobie troszkę pobiegać. I zobaczcie, kupiliśmy też dla niego ostatnio, to jeszcze tego nie widział, coś takiego.
<laughs> Moja mama uwielbia piórka, więc weźmiemy taką zabawkę do nich, żeby była. Bardzo ładnie to wygląda, ale już on szuka, zobacz, szuka, szuka, szuka. Co to za dźwięki? Co to za dźwięki? Muszę się nauczyć nagrywania razem z tobą, wiesz? Bo jeszcze tego wszystkiego nie ogarniam. Kochani, wybaczcie nam też nieporządek i bałagan, ale no on troszeczkę rozstroił nasze życie i porządek, jaki mieliśmy tutaj zawsze, ale nauczymy się tego wszyscy. Uczymy się razem życia.
Zobaczcie, jaka to jest miłość. Przemysław oszalał, zdradza mnie, powiedział, że jego serce zostało zajęte.
Druga połówka. Pierwszą zająłeś ty, teraz drugą połówkę zajął Parysek.
Naprawdę, ale to jest taki słodziak, to jest taki niesamowity piesek. Kurczę, nie ostrzy mi akurat, a tak ślicznie on tutaj. Chodź, chodź tutaj, kruszynko nasza. Muszę wam to pokazać. Przemysław, zobacz, jak ja się po cichutku nauczyłem mówić.
No.
To jest najpiękniejszy widok, jaki po prostu istnieje, czyli Parysek w bluzie. Co prawda bluza jest jeszcze troszkę na niego za duża, ale czekamy, aż przyjdą ubranka, ponieważ musieliśmy go wymierzyć.
Wow.
Nie mieliśmy go wcześniej, więc nie wiedzieliśmy, jaki ma rozmiar, ale on w tej bluzie po prostu myślę, że skradnie serca wszystkich. Moje chłopaki poszły na spacer, więc teraz mogę chwilę z wami porozmawiać, kochani, jaki tu jest chaos, jaki tutaj jest rozgardiaż. Nie macie zielonego pojęcia, jak ja wyluzowałem, jak ja się w tym wszystkim odnalazłem. Jestem przeszczęśliwy, jestem zakochany, jestem naprawdę pełen takiej energii, jakiej nigdy nie miałem. Uważam, że Parysek to jest dopełnienie naszej rodzinki, naszego związku. My bardzo długo zastanawialiśmy się nad psem, nad rasą. Braliśmy pod uwagę tylko charta włoskiego. Będzie pewnie bardzo dużo pytań, co to za rasa. Ten film może nie jest jeszcze taki, jakbym chciał, ponieważ wiadomo, że ja lubię wszystko mieć zaplanowane, żeby było tak ładnie, sterylnie, elegancko, ale przy nim wszystko jedno mi jest, jak to wygląda. Najważniejsze jest to, jak on się czuje, a on zaklimatyzował się u nas bardzo dobrze i bardzo szybko. Jesteśmy w stałym kontakcie z hodowlą, skąd go kupiliśmy, informujemy, mówimy, jak to wygląda i przebieg adaptacji wygląda rewelacyjnie, także spisaliśmy się na medal, mam nadzieję, i tak też usłyszeliśmy, także bardzo się z tego powodu cieszymy. Dajcie koniecznie znać, jak Parysek wam się podoba. Ja teraz zbieram rzeczy i jedziemy do moich rodziców. Popatrzcie tylko na tego eleganta, jest już gotowy, bawi się sam ze sobą, bawi się cały czas. Chociaż mówię, wczoraj miał taki dzień, że bardzo dużo spał, bardzo dużo leżakował. Przemysław poszedł teraz do sklepu po śmietanę i ser biały, ponieważ moja mama będzie robiła naleśniki. No i my jesteśmy gotowi i czekamy na Przemysława. Ja wam tutaj wstawię przebitki, jakieś takie zdjęcia, filmiki, które udało mi się nagrać w ostatnich dniach. Parys, nie wolno. On cały czas gryzołkuje tą kanapę, mam nadzieję, że ona przetrwa. Halo, proszę tego nie robić, nie wolno. Także zostawiam was z przebitkami, zobaczcie, jak wyglądały nasze ostatnie dni. Ja po prostu nie mogę w to uwierzyć, kochani, to jest ten dzień, jesteśmy właśnie w drodze po naszego pieska, jesteśmy w drodze po Paryska. Muszę wam powiedzieć, że Dzisiejszy dzień od samego rana jest dla mnie tak emocjonujący. Jestem takim kłębkiem emocji i po prostu wzruszenia i wdzięczności. Cały czas płaczę, łamie mi się głos, nie mogę się opanować. Jestem tak szczęśliwy, że w końcu nadszedł ten dzień. Jedziemy po naszego synka, po naszego Paryska. Nie chcę nagrywać przy Przemysławie, bo jak jedziemy razem, to cały czas właśnie wygląda to tak, że płaczę, wzruszam się, nie mogę się opanować, a to ma być właśnie bardzo szczęśliwy dla nas dzień. Chciałem wam powiedzieć, że całe życie przelatuje mi przez oczy. Jestem niesamowicie wdzięczny, szczęśliwy i cieszę się, że jesteście tutaj z nami. To nie będzie taki typowy vlog, ja gdzieś na pamiątkę sobie to nagrywam, może kiedyś gdzieś to wstawię, ale chcę mieć uwiecznione te wszystkie etapy podróży, jak go pierwszy raz zobaczymy, żeby móc do tego wracać i żeby no zawsze mieć to w pamięci i w pamięci telefonu, i w pamięci internetu. Także już nie mogę się, kochani, doczekać, aż poznamy Paryska.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. We only need the two of us together. We only need the two of us together. 'Cause we got love. 'Cause we got love.
Zapakowaliśmy się, jedziemy. Zobaczcie, jako typowy rodzic siedzę z tyłu i pilnuję naszego szkraba. On jest naprawdę, ja to podkreślam, ale jest niesamowicie grzeczny. Zobaczcie, jak sobie leży. On dopiero się przecież uczy tych wszystkich rzeczy.
Delikatnie się trzęsie, ale on po prostu też tak ma w naturze.
Dojechaliśmy na miejsce, nasz mały podróżnik padł tutaj w ramionach u Patrycjusza. Musieliśmy go wyjąć już pod koniec z kontenerka, bo jednak się stresował troszkę.
Nie musieliśmy go wyjąć, on po prostu sam wyskoczył, bo ja tutaj trzymałem jego rękę. Wiecie, to jest jego pierwsza taka podróż. Nagradzałem go cały czas smakołykami, ale już tutaj końcówka jeszcze jak była taka nierówna nawierzchnia, to już bardzo, ale to bardzo się stresował i denerwował, a z racji tego, że on będzie dosyć często podróżował, musi się przyzwyczajać i nie można tak gwałtownie wszystkiego z nim robić. Muszę ci, Przemysław, powiedzieć, że każda czynność teraz wygląda, jest obrócona o 180 stopni. Totalnie, kochani, inne życie mamy teraz, odkąd Parysek jest z nami. Rozpoczynamy kolejny dzień. Wczoraj już nie udało nam się nic więcej nagrać, ponieważ Parysek poznawał dziadków. Bardzo fajny to był czas. Parys od razu poleciał do mojego taty, a to akurat jest dziwne.
Tak, bardzo się zaskoczyliśmy właśnie tym, że twój tata w ogóle też do niego bardzo tak fajnie podszedł, spokojnie, tak wiesz.
Delikatnie, słuchajcie, ja nie widziałem i nie pamiętam, żeby mój tata był tak delikatny względem kogokolwiek, jak mu poprawiał kocyk i no to wszystko cudowne, naprawdę bardzo fajny widok. Obstawialiśmy, że oczywiście pójdzie bardziej do mojej mamy i tak dalej, oczywiście do niej też poszedł, ale do taty naprawdę...
Tak się czuł bezpieczniej chyba przy tacie, nie?
Tak, on chyba w ogóle lubi, jak się tak do niego podejdzie pewnie, da się mu przestrzeń, nie tam nie skiełczy się nad nim, nie, wiecie, tak nie za bardzo się nim interesuje i on wtedy sobie przyjdzie, obwącha, no i wtedy można go, że tak powiem, kupić.
Ale co jesteśmy zaskoczeni, bo wiedzieliśmy, że to są takie psy, rasa psów, która jest taka bardzo czuła, bardzo za właścicielami, za ludźmi, a on jest właśnie taki zdystansowany, lubi towarzystwo, bo robi wszystko cały czas wokół nas, ale tak do przytulania to on potrzebuje zdecydować, że to jest ten moment.
Tak.
Nie lubi, jak się go tak na siłę nagabuje, a chodź, a tutaj.
I w ogóle jak się go woła, jak coś chce się z nim zrobić, on musi mieć po prostu na to ochotę, to jest indywidualista. Wszyscy mówią, że odziedziczył charakter po mnie, wygląd zresztą też, aczkolwiek no zobaczymy, to jest jeszcze szczeniak, wszystko może się zmienić.
Jest mądry, natomiast po mnie.
Tak, to w ogóle bez dwóch zdań, przysłodziłeś sobie sam, ale taka jest prawda. Pokażemy wam...
Przyniósł misia?
Przyniósł króliczka, pokażemy wam zaraz, bo byliśmy wczoraj w zoologicznym, w sklepie z ubrankami dla Paryska, ponieważ musimy mu kupić kilka rzeczy, bo reszta rzeczy, które już mamy, jest dla niego za duża, a z racji tego, że już robią się chłodniejsze dni, on musi mieć sweterki, więc zaraz wam to wszystko pokażemy.
Ja zaraz wrócę. Super! Brawo!
Właśnie nagrywając zrobił siusiu na matę, a to dziwne, bo też przed chwilą Przemysław wrócił z nim ze spacerku.
Brawo!
No ale może podekscytował się tym, że pozna was, kochani, tutaj naszych widzów na vlogu. Także chodź pokażemy może te rzeczy, jak już nagrywam, nie będziemy robili żadnych cięć.
Czekaj, co on tutaj? A, smaczkiem się bawi teraz.
Zobaczcie, kochani, jaki to jest po prostu agencior.
Tutaj przygotowaliśmy dla Paryska całą jego garderobę. Zobaczcie, to są te kurteczki i płaszcze, które pokazywaliśmy już w jednym z naszych vlogów. One są na tą chwilę za duże, ale to, co dla niego kupiliśmy teraz, w zasadzie to wczoraj, to jest taka kurteczka odblaskowa. Ona po prostu pod wpływem światła się świeci.
Tak, wiesz co?
Bardzo fajna, z takim kożuszkiem w środku, więc będzie mu ciepło. Na święta kupiliśmy mu już sweterki. Wziąłem w dwóch rozmiarach, no bo wiecie, my się jeszcze uczymy tego, jakiej on jest wielkości, więc jeden z nich będziemy musieli oddać. Tutaj mamy kolejny sweter taki, no myślę, że on będzie za jakieś 2 tygodnie na niego dobry. Jest lekko przydługi, ale bardzo fajny.
O tobie mowa. O tobie mowa, mały szkrabie.
A wracając do garderoby, zobaczcie, tutaj jeszcze mamy dla niego taki sweterek. Może go ubierzemy, pokażemy, jak on wygląda.
No tak, on lubi w sumie.
Chodź, Parysku, chodź, zakładamy sweterek. Chodź.
Boże, co za słodycz, zobaczcie. Zobaczcie, kochani, jaki to jest po prostu agencior.
Idealnie Parysek wkomponował się tutaj w nasze kolory. Tutaj mamy ten sweterek, udało się założyć. Maluszek dostał czkawki od smakołyka, którego od nas dostał, więc teraz sobie odpoczywa. Tutaj przygotowaliśmy w ogóle dla niego całą taką leżankę, strefę sypialnianą. Tutaj jest oczywiście nasze łóżko i nie chcieliśmy, aby spał z nami. Wiemy, że trudno jest te psy odzwyczaić od tego, żeby wskakiwały na łóżko. Na razie nam się to udało, aczkolwiek muszę spać po prostu z ręką spuszczoną i tutaj w tym jego pluszowym legowisku trzymać tą rękę, żeby czuł moją obecność i wtedy nie domaga się uwagi i śpi całą noc, prawda? Całą noc tutaj przesypiamy. Tutaj w ogóle mamy kocyk, który dostaliśmy z jego hodowli. Jest to kocyk, w którym leżał sobie razem ze swoim rodzeństwem oraz rodzicami. Nie praliśmy go, aby, wiecie, był tutaj jego znajomy zapach. Tutaj natomiast położyliśmy mu drugi w razie po prostu, jak będzie mu zimno, żeby mógł się w nim zakopać. Także zrobiliśmy mu naprawdę takie wygodne miejsce, aby mógł sobie wypoczywać i wydaje mi się, że dobrze, że się tutaj czujesz. Dobrze? Dobrze.
A teraz czas na mały update, jeżeli chodzi o moją operację, o to, jak się czuję i jak to wszystko wygląda. Wczoraj minął tydzień od operacji. Wczorajszy dzień był dla mnie naprawdę ciężki, ponieważ ból tutaj z tyłu głowy był bardzo silny. To jest takie odczucie, jakby się tam wiązały jakieś żyły. To nie jest taki stricte ból, tylko takie uczucie mrowienia Może nie tyle co swędzenia, ale takiego właśnie łączenia się tkanek. Pamiętajcie o tym, że tam było pobranych prawie 5000 włosków i naprawdę to wszystko jest obrzmiałe. Tutaj czuję jeszcze taką sporą opuchliznę. No naprawdę to jest trochę niekomfortowy czas dla mnie, ale bardzo się cieszę, że tak pozytywnie przyjęliście, że nikt się nie czepiał tego, jak wyglądam, że to jest no niefajne do oglądania, ale my chcemy mieć pamiątkę z czasu z Paryskiem. Chcemy mieć też czas, żeby pokazać Wam, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o rekonwalescencję po zabiegu. Naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, ile osób zmaga się z problemem wypadających włosów, z łysieniem, ile osób pytało mnie w wiadomościach prywatnych, w komentarzach, jak to wszystko wygląda, jak to przebiega. Także tutaj będę o tym mówił wszystkim w skrócie, ale jeżeli ktoś chce się czegoś dowiedzieć, piszcie śmiało. Ja jestem tutaj po to, aby odpowiadać na wasze pytania, aby otwierać was na ten temat i żebyście się nie bali, nie martwili i zobaczyli, że da się z tym funkcjonować.
Ten vlog jest troszkę taki, wiecie, chaotyczny, jeżeli chodzi o jego strukturę, ale to jest pierwszy też vlog, który nagrywamy właśnie z Paryskiem, więc jesteśmy tacy troszkę porozdzierani między tym, co on tutaj robi, jakie ma potrzeby, żeby wyjść na dwór. Oczywiście też, jak wspominaliśmy, byliśmy u rodziców, żeby, wiecie, mógł się też wybiegać na ogrodzie, żeby mógł się pobawić też z dziadkami. My się śmiejemy, że to są dziadkowie, aż mama Patryka mówi ostatnio, żeby tak do niej nie mówić, bo pomyślał sobie, że jest nienormalna. Ale jeszcze tak na zakończenie chciałbym wspomnieć, chciałbym wam dać taki ostatni update, jeżeli chodzi o naszą markę PAT ARROW i produkty, które niebawem pojawią się w sprzedaży. Są to oczywiście dyfuzory, patyczki zapachowe do wnętrz. Tak naprawdę produkt jest już gotowy, wszystko jest już na miejscu, jeszcze maceruje się substancja, która będzie wydobywała z siebie te nieziemskie aromaty, więc na przestrzeni przyszłego tygodnia pojawi się dokładna data, jeżeli chodzi o premiery. Liczymy na to i spodziewajcie się może tego, że w przyszłym tygodniu ta premiera będzie miała miejsce, ale chcemy jeszcze doprowadzić kilka ostatnich rzeczy, aby mieć, wiecie, taką spokojną głowę o wszystko i to moje.
Tak, w ogóle chcę jeszcze powiedzieć, bo ja tutaj się bawię z naszym maleństwem, że premiera miała odbyć się w dzień, kiedy go odebraliśmy, ale niestety nie wyrobiliśmy się i no najważniejsze jest to, żeby teraz jemu poświęcić czas. Położę go tutaj i jeszcze powiem tylko i dodam od siebie tyle, że zbliżają się święta, zbliża się teraz bardzo dużo okazji i byłoby nam niesamowicie miło, jeżeli byście pomyśleli o nas, o naszej marce, obdarowali swoich bliskich, swoich znajomych, swoich pracowników może nawet właśnie tymi zapachami, tymi perfumami, dyfuzorami. Pamiętajcie też, że za 2-3 tygodnie jeszcze jeden zapach, perfum Do naszej kolekcji dołączy, także pamiętajcie, żeby wspierać polskie marki. My naprawdę jesteśmy bardzo jakościowi, staramy się dla Was. No i teraz jeszcze Parysek będzie pomagał nam pakować paczki, także kwintesencja miłości, szczęścia i radości jest ogromna. Myślę, że to wszystko. Masz coś jeszcze do dodania, bo ten film naprawdę jest bardzo szalony i cały czas się rozglądamy, co tutaj się dzieje.
Nie.
Bardzo Wam, kochani, dziękujemy za to, że jesteście z nami. Koniecznie dajcie znać, jak podoba Wam się Parys. To jest nasza miłość, nasz syneczek. Jesteśmy naprawdę w niebo wzięci, że jest już z nami.
I kradnie wszystkim serce dookoła. Wczoraj jak byliśmy w tym zoologicznym, przymierzaliśmy mu ubranka po prostu w sklepie. On był taki spokojny. Te panie, które nam pomagały dobierać te wszystkie rzeczy, to powiedziały, że to jest po prostu
Niemożliwy, niemożliwy słodziak, że tak daje się ubierać, że tak jest spokojny, grzeczny, kulturalny i miły. O takiego synka właśnie walczyliśmy, że tak powiem. Dobrze, nie przedłużamy, żegnamy się z wami, widzimy się w kolejnych vlogach. Koniecznie zostawcie subskrypcję naszego kanału, abyśmy mogli się rozwijać, abyśmy mogli piąć się w górę i żeby takie miłe, rodzinne, fajne, wartościowe treści były na wyżynach internetu gdzieś pokazywane. Do zobaczenia, kochani. Pa!
Buziaki!